Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj skupimy się znowu na moich włosach. 2 dni temu postanowiłam, że je pofarbuję i nagrałam Wam z tego filmik. Nagrałam Wam ujęcie, gdy właśnie farbowałam włosy, później gdy były mokre, ale już zmyta farba, później gdy miałam już wysuszone i wyprostowane i wypowiedziałam się generalnie właśnie na temat tej całej koloryzacji. Ale filmik tamten niestety nie wejdzie na kanał. W tym filmiku wstawię Wam może kilka lub jedną przebitkę z tamtego właśnie filmu, które nagrałam, ponieważ potrzebowałam, jak widać, kilku dni, żeby trochę zmienić zdanie i Was o czymś poinformować i ostrzec, bo jak widzicie po tytule miałam nieprzyjemną historię związaną właśnie z tą koloryzacją. Więc przejdźmy właśnie już do tego. W filmie mówiłam, możecie cofnąć się do haulu, haul Wam podlinkuję w opisie tego filmu, w którym pokazywałam Wam farby, jakich będę używać. Były to farby palet, były to farby rozjaśniające w kolorze A10 i miałam ich 4 sztuki. Jak możecie wiedzieć, 2 tygodnie temu, już właściwie ponad 2 tygodnie temu, rozjaśniałam włosy. I generalnie jest tak, że w salonach fryzjerskich po rozjaśnianiu fryzjerzy od razu nakładają farbę. Ja odczekałam, bo nie chciałam narażać ich na jakieś takie, wiecie, zabiegi chemiczne, więc odczekałam ten czas i postanowiłam pofarbować je farbą Palette. Wcześniej oczywiście farbowałam je Marion, ale one nie załapały, także to już wiecie, Wam mówiłam, także te farby w ogóle nie załapały, to nie poruszajmy tego tematu. Poczekałam te 2,5 tygodnia i właśnie pofarbowałam je farbami Palette. Na filmie mówiłam Wam, że piecze mnie farba na głowie, na właśnie skórze tu, bo jest to farba rozjaśniająca i nie ukrywałam tego, że naprawdę mnie piekło i przy rozjaśnianiu też mnie piekło, ale rozmawiałam z osobą, która też rozjaśniała włosy i było to raczej normalne, że to piecze i generalnie w momencie, kiedy farba piecze, powinno się zmyć. Ale musiałam ją podtrzymać, bo by było nierównomiernie, bo ja ją nakładałam, to chyba w tą przebitkę Wam wrzucę, jeszcze zobaczę. W każdym bądź razie ja to nakładałam od dolnej warstwy jedno pudełko farby, później miałam zrobiony kok tutaj, tę resztę włosów na drugą farbę i trzecią farbę miałam na prawą stronę włosów. Więc one były nakładane partiami, więc czas musiałam tak wyśrodkować i musiałam je trochę podtrzymać. Jak już skończyłam nakładać ostatnią partię włosów, potrzymałam farbę jeszcze 30 minut i następnie ją zmyłam normalnie szamponem.
Nałożyłam odżywkę z farb, jakie były właśnie w zestawie w opakowaniu. I później musiałam nagrać dla Was kolejny filmik, więc włosy musiałam wysuszyć i wyprostować, ale to się dowiecie w innym filmie. Zmierzam do tego, że zużyłam finalnie 4 opakowania farby, bo podokładałam gdzieniegdzie, żeby kolor był równomierny. Wtedy mówiłam w filmie, że nie użyłam odżywki ani szamponu niebieskich, bo nie chciałam przekłamywać koloru, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda farba na włosach. Więc uważam, że koloryzacja się udała, włosy są takie bardziej ujednolicone, naprawdę jest taki chłodny blond. Bardzo mi się podoba efekt, jaki dała mi ta farba, bo widać, że złapała i generalnie podkreślę, że używałam już tych farb, zanim w ogóle robiłam dekoloryzację na końcówki, tylko to nie był kolor A10 i nie była to farba rozjaśniająca, była to normalna, zwykła farba, taka farba farba, a nie, że miała napisane, że jest właśnie rozjaśniająca. I jeśli się nie mylę, to był kolorek C10 lub C09, ale tu się mogę mylić, napiszę Wam, jak znajdę w internecie, jaki to był kolor. I nic mi się z włosami nie działo, chociaż nakładałam je wtedy na same końcówki. Przechodząc do sedna sprawy. Zrobiłam tą koloryzację, wszystko było ok, miałam włosy suche, wyprostowane i w nocy szłam spać. I generalnie jeszcze sobie nałożyłam olejek na końcówki, żeby je wypielęgnować i tak dalej, żeby o nie zadbać, żeby były miękkie i bardziej gładkie, w ogóle milsze w dotyku, tak dalej, i tak dalej. I właśnie kładąc się do łóżka, przeczesałam sobie tak włosy rękami, o tak po prostu, żeby sobie ułożyć. I poczułam, że mam tutaj coś szorstkiego, klejącego, takie zlepione włosy. Więc się dziwiłam, co to może być, bo 2 dni wcześniej brałam sobie ampułkę tego skrzypu, którą Wam kiedyś w holu pokazywałam. Myślałam, że to może jakieś pozostałości, mimo że włosy myłam. Myślałam, że może farba się nie zmyła, bo no wiecie, mogłam po prostu gdzieś przeoczyć coś nie ten. Myślałam, że farba może. Więc wstaję z łóżka, poszłam do łazienki, zaświecam światło, patrzę, no nic nie ma. Szukam dalej, dotykam, dotykam, oczywiście tam w środku, wiecie, nic nie widzę. Siadłam do toaletki, zaświeciłam światło, patrzę w lusterko jeszcze bardziej, bardziej dokładnie. Nic nie widziałam. W końcu trafiłam na ten punkt. Okazało się, że moje włosy były zlepione, a na skórze głowy miałam strupka. Jednego strupka. No niestety, miałam czerwoną plamkę. Ona była wtedy lekko mokra i włosy miałam w tym miejscu zlepione. Więc zostawiłam to już tak, jak było. Wytarłam wacikiem mokrym z wodą kawałek tego strupka na skórze głowy. Poszłam spać. Rano wstaję, włosy są jeszcze gorzej zlepione. Umyłam to jedno pasmo włosów szamponem, bo naprawdę nie mogłam. To jakoś mnie szczególnie nie bolało, nie szczypało, nie, nie, nie. Tylko po prostu bardziej te włosy sklejone, które musiałam porozklejać, to trochę sobie pociągnęłam i włosy bardziej mnie bolały niż skóra głowy. Umyłam je szamponem.
I przeszukałam resztę głowy. Okazało się, że z tej strony również mam strupkę i to całkiem, wiecie co, one były takiej wielkości jak coś takiego jak ten mój paznokieć, bo tutaj mam troszkę dłuższe. One były coś takiego jak to. Naprawdę nieduże, około 5-6 mm. Średnicy miały te właśnie strupki i się okazało, że z tej strony też mam i wokół niego są trzy jeszcze mniejsze. Więc powiem Wam, że nie zareagowałam na to jakoś tak, że się przestraszyłam czy coś. Myślałam, że jest to po prostu spowodowane tym, że rozjaśniałam i skóra jest wrażliwa, po prostu no jakieś... Nie bałam się jakoś o to bardzo, że nie wiem, włosy mi wypadną czy coś w tym miejscu. Nie bałam się o to, jakoś tak podeszłam do tego spokojnie. No i stwierdziłam, że w internecie wpiszę rany na skórze głowy po... I już Google mi proponowało farbowaniu. Kliknęłam to, ale myślałam, że wpiszę najpierw rozjaśnianiu, ale Google zaproponowało farbowaniu. Kliknęłam to. Pierwszy link, jaki mi się wyświetlił, możecie wpisać, dla ostrzeżenia Wam mówię, dotyczył farb palet. I jeszcze sytuacja opisywana przez tą panią właśnie na tym, jakby, no na tej stronie, dotyczyła tego, że fryzjerka jej zniszczyła włosy i pani wróciła do domu, zobaczyła, że ma strupki na głowie i ogólnie ludzie jakoś tam, żeby się szybciej zagoiło, psikają je takim na rany oktoniseptem. Ja pozostawiłam to po prostu samo sobie i przetrzymam włosy dzisiaj dzień dłużej, żeby ich nie umyć, żeby tutaj nie dotykać tego. I muszę Wam powiedzieć, że pierwszy raz się spotkałam z czymś takim i włosy farbuję dosyć długi czas. Zazwyczaj to były firma Marion, były to farby właśnie firmy Marion, były to inne niż te, które widzieliście ostatnio i też farbowałam wtedy skóry głowy, ale nic się wtedy nie działo. I pierwszy raz farbowałam właśnie palet od skóry, nie właśnie tutaj. I myślę, że nie jest to spowodowane tym, że... Bo generalnie sporo osób się skarżyło na te farby w internecie, więc myślę, że to jest wina tej farby, a niekoniecznie tego, że rozjaśniałam, bo to oczywiście też jest drugim czynnikiem, który na to mógł na to wpłynąć, ponieważ wiadomo, skóra głowy jest już taka narażona, jest taka wrażliwa, było rozjaśnianie 2 tygodnie temu, teraz farbowanie, farby są mocne, ale generalnie ludzie pisali, że tam był zbyt mocny ten utleniacz, on miał 12 aż procent, czyli jest to naprawdę bardzo dużo, bo w momencie, kiedy decydowałam się na rozjaśnianie, rozmawiałam z paniami w sklepach fryzjerskich i one mówiły, że do moich włosów to jest najwięcej 6. Także Bardzo mocna farba zadziałała i właśnie chcę Wam powiedzieć, Was ostrzec, że tak z farbą się to stało. Nie wiem, czy do niej wrócę, wątpię, ponieważ no, szkody wyrządziła, więc trzeba będzie znaleźć coś innego. Także mimo że kolor załapał, byłam w stanie ją Wam polecić i naprawdę mówiłam to w tamtym filmie, który dla Was nagrywałam. No to jednak czas pokazał, że raczej trzeba te farby odpuścić. Ludzie w internecie również pisali, że już więcej z nich nie skorzystali i generalnie, że te farby są jakieś takie toksyczne i źle działają. Polecali raczej z Garniera, nigdy nie używałam, zobaczymy. Chciałam Was ostrzec, podzielić się z Wami moją historią, być może ktoś z Was też miał takie nieprzyjemne do czynienia właśnie z farbami Palette, może akurat z tym odcieniem. Piszcie mi na dole w komentarzach, właśnie może Wy też mieliście jakąś historię związaną z tymi farbami, bo ja, jak mówię, nigdy od skóry głowy tej farby nie używałam, tylko na końcówki, więc nie miałam spostrzeżeń takich negatywnych. Tyle w tym filmie. Wstawię Wam jeszcze przebitkę, jak farbowałam włosy i jakie były świeżo po umalowaniu zdjęcie. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego filmu, wysłuchanie mnie. Kto dotrwał do końca, łapki w górę zostawcie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, włączenia dzwoneczka, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dziękuję za oglądanie tego filmu i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, cześć!